Siemanko wszystkim, tu Grooby Sven. Dzisiaj dzień bez treningu, czyli można powiedzieć dzień bez żadnych emocji. Yy, jadłem to co wczoraj, jutro też będę jadł to samo. Na końcu wrzucę dla przypomnienia, jak wyglądały posiłki. No i co dalej mógł powiedzieć? Zamówiłem paski do badania ketozy, czy jestem w ketozie. Myślę, że pierwszy taki pomiar spróbuję zrobić w sobotę. Zamówiłem też nową wagę, która działa z używaną wagę, mam nadzieję, że kurczę będzie sprawna, która działa razem z moją aplikacją, tak żebym nie musiał używać dziesięciu aplikacji, a jedną aplikację do, do używania do wszystkiego. No i co? Jutro dzień treningowy, czyli sobie pobiegamy. Dzisiaj po pracy miałem taką chwilę, jakby powiedzieć, słabości. Uciąłem sobie półgodzinną drzemkę, może troszkę tam dłużej, do godziny. Ale jak wstałem, to jak nowonarodzony. Może być tak dlatego, że poszedłem spać po pierwszej trzydzieści, także dosyć długo, a budziłem się o godzinie piątej czterdzieści pięć, więc dużo nie pospałem, dlatego po prostu organizm się dopominał. Co dalej? No tak jak powiedziałem, no, jutro trening, nie mogę się doczekać w sumie, bo zawsze, zawsze jednak trening jest fajny, zawsze, zawsze jest ta e, uciecha, że udał się, że poszło wszystko ok i nie mogę się doczekać, żeby jutro po, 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 pobiegać sobie. No i chyba to wszystko. Dzięki bardzo serdecznie za wszystkie komentarze, za e, słowa otuchy. Daje mi to naprawdę dużo siły. I no już wczoraj e, miałem taką pokusę. Ktoś mi proponował tam browarka. Byłem silny, dieta to dieta i tak musi być. E, będę się trzymał. Mam nadzieję, że nie zboczę na te złe tory. Także ja Was pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie dalej kciuki. Dzięki wszystkie, za wszystkie komentarze. Miłego wieczoru. Hej.